Dziewczyny, pospieszcie się i otwórzcie klosze. Wow, Julie dostała arbuza, jest przepyszny. A co dostała Mia? Ojej, to czerwona papryka. Szkoda, że trójkątna. Myślę, że Mia powinna zacząć pierwsza, skoro ma tak niesmaczny produkt. Okej, mam nadzieję, że nie będzie zbyt ostra. Spróbuję małego kawałka. Fu, to obrzydliwe, nie chcę więcej. W porządku, niech będzie. Dla challenge'u zjem całą. To takie paskudne. Co? Co się ze mną dzieje? Dziewczyny, ja płonę od środka. Nie mogę powstrzymać ognia. Aj! O rany, moje ręce, co ona robi? Mój gofr jest spalony. Przestań. Wszystko w porządku?
Oh.
Świetnie. Kurczę, mam spalonego gofra, ale będę musiała go spróbować. Fuj, co za ohyda. A ja nic nie dostałam. Co teraz macie? Wow, Mia ma tort. Ale super.
Oh.
Myślę, że te okrągłe borówki są idealne dla Julie. Mia, zgodnie z zasadami musisz jej to oddać. Nie jesteś przecież chciwa. Wciąż został ci cały trójkątny kawałek ciasta. Teraz Mia zamierza wręczyć Julie wszystkie okrągłe owocki. O, Mia, czy możesz być troszkę ostrożniejsza? Koniec z tobą, zaraz ode mnie oberwiesz. Stać! Nie wolno bić się w tym challenge'u. Mia, dokończ swoje ciasto i idziemy dalej. Z chęcią. To jest takie pyszne. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że ciasto może być tak dobre. Prawdziwa uczta. Nawet mnie nie dziwi brak manier u Mii. Podniosę mój klosz. Co dostałam? Pizzę? Super. Ej, spadać mi stąd. Z przyjemnością zjem ją sama. Och, też widzicie ten trójkątny kawałek? Zdecydowanie powinien być mój. Spróbujmy. Jaki pyszny. Julie, przykro mi, ale sama wzięłaś trójkątny kawałek. Wszystko jest zgodnie z zasadami. No dalej, daj mi to. Muszę zjeść kawałek trójkątnej pizzy. Nie ma mowy, zapomnij. Ej, dziewczyny, co wy tu wyprawiacie? Będę teraz śmierdzić waszą pizzą. Dobra, moje kolejne otwarcie klosza. Wow, błyskawiczny makaron, jak fajnie. Julie, przepraszam, troszkę źle oceniłam swoją siłę. Nie, to mój makaron! Połamałaś go. Jak mam go teraz zjeść? No dobra, na początek otworzę i zobaczę. Ach! A, dziewczyny, zaraz uderzy w was lawina makaronu! Aj! Gdyby Julie go nie połamała, nic by z tego się nie wydarzyło. Ach, a teraz całe jesteśmy w makaronie. Trudno. Mogę otworzyć pierwsze? Świetnie. Uuu, mam kwadratową czekoladę. Odlot. Zaraz podzielę ją na kawałki i zjem.
Ach, widzicie, jakie mam pazury? Tylko żartowałam. Na pewno się z wami nie podzielę. To jest takie pyszne. Mia, możesz kontynuować. No dobra. Fuj, mam śmierdzący ser. To obrzydliwe. Dlaczego dostałam taki paskudny kawałek? Jak mam go zjeść? Kurczę, pachnie tak brzydko. Nawet śmietnik pachniałby lepiej niż ten ser. Próbuję. Fu, ochyda! Tina! Dlaczego mnie tym nakarmiłaś? Śmierdzi mi teraz z buzi. Och, nareszcie moja kolej na otwarcie klosza. Mam Pringles, super! Co? Chcesz trochę? Nie ma mowy. Wiem, jak zmusić Julie, żeby dała mi chipsy. Patrz! Ciekawe, czy lubi czerwoną papryczkę. Ojej! Nie chcę takich ostrych! A ja zjem je z przyjemnością. Oszukałaś mnie! To nie papryka, to cebula. Oddaj mi to. Jakie pyszniutkie. Muszę natychmiast zjeść całą paczkę. Och, tylko na to spójrzcie. Pachnie niesamowicie. Fajnie to wygląda, co? Podoba mi się. Co wy robicie? To jest moje. Co za zapach. Uwielbiam Pringles. Niesamowite.
Are you ready?
Gotowe? Otwierajcie klosze w tym samym czasie. Julie dostała Skittlesy, Tina gumę Hubba Bubba, a Mia marchewki. Zacznijmy od Tiny. Z pewnością nie jadła gumy Hubba Bubba od dłuższego czasu. Zgadza się! I na pewno się z wami nie podzielę. To wszystko jest tylko dla mnie. Złapałam! Pyszna! Widzę, że jesteście bardzo zaskoczona moimi umiejętnościami. Zobaczcie, co jeszcze potrafię. A teraz zdejmiemy opakowania ze wszystkich gum. I lekkim ruchem ręki mogę zamienić je w kolorowe konfetti. Widziałyście? Co wy wyprawiacie? No dobra. Chwileczkę, muszę to teraz zjeść. Złapałam wszystkie. A teraz zrobię ogromnego balona. Ups, nie wyszło. Nie śmiejcie się ze mnie. Nie poddam się tak łatwo, spróbuję jeszcze raz. Znowu się nie udało mi, a przynajmniej ty się nie nabijaj. Zaraz wam pokażę. Zamierzam nadmuchać największego balona.
Oh.
Chwileczkę, chwileczkę. O nie. Porażka. Julie, teraz ty i twoje Skittlesy. Zaczynaj. Zaraz otworzę opakowanie i spróbuję kolorowych cukierków. Uwielbiam Skittlesy, okrągłe jedzenie zdecydowanie rządzi. Jest takie pyszne i takie ładne. Prawdziwa uczta. Chcę zjeść wszystkie cukierki. Mam nawet słomkę. Użyję jej teraz.
O, to wszystko. A oto i słomka. Jak przez nią patrzę, to jesteście takie zabawne, ale na pewno nie dam wam cukierka, zapomnijcie. No dobra, lecimy z tym. Wypchałam usta cukierkami. Co za zabawa! Ojej, chyba nie powinnam się śmiać z pełną buzią.
Oh.
Przepraszam. Dziewczyny, chyba macie jakąś cukierkową wysypkę. Ale to jest takie pyszne. Ej, to moje cukierki, oddawać! Julie zorientowała się, co się stało, więc została tylko Mia i jej marchewka. Zaczynaj.
Oh.
Mam dosyć. Coś jest nie tak. Chociaż wszystko jest okej. O nie! Chwileczkę! Coś czuję! Aj! Zmieniam się! Dziewczyny, pomocy! Jestem teraz strasznym królikiem i was zjem! Żartowałam! O, skittlesy, to co kocham! Po co nam te karty? Zobaczymy, kto z jaką prędkością będzie jadł. Ze średnią. Z powolną. A ja będę szybka. Super! Jest tylko jeden sposób na szybkie zjedzenie cukierków. Zrobienie tego bez pauzy. Hop! A mnie się nie spieszy. A ja wymyśliłam coś ciekawego. Szybkie jedzenie skittlesów jest fajne, ale dlaczego tego nie udoskonalić? Wszystko, co trzeba zrobić, to ułożyć cukierki według kolorów. Następnie potrzebna jest rurka i teraz mogę wessać każdy rządek. Teraz mój język też zmienił kolor. Jeśli zechcę, będzie żółty. A jeśli zechcę, będzie zielony. Przede mną jeszcze dwa kolory. Myślę, że to świetna zabawa, podoba mi się. A im więcej kolorowych cukierków, tym więcej kolorów mam na języku. Tina, co tak siedzisz? Twoja kolej. Ja będę podrzucać cukierki. To nie zawsze działa, ale nauczę się. Nie no, nie dam rady. Pomogę ci. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać ci tam cukierki. Świetny pomysł, trzymaj. No to łap. Dokąd wy się tak spieszycie? Nie starczy wam czasu na delektowanie się smakiem każdego cukierka. Tina, skończyły nam się cukierki. Co my teraz zrobimy? Mam pomysł. Oskar to dżentelmen. Poczęstuje nas. Wciąż mam swoją rurkę, więc akurat się przyda. Co wy robicie?
Super! No co za zabawa! Nie tylko ty masz rurkę. Ja też zjem sobie dokładkę. Oszalałyście? Jak możecie kraść tuż przed moim nosem? Będę musiał przeciąć wam rurki. Od teraz sam będę się delektował słodyczami.
What?
O kurczę, zjadłyście wszystko!
Shazam!
Hurra, Nutella! Wszyscy ją kochają. Tym razem jestem wolna. A ja jestem szybki. Średnia prędkość mi odpowiada. Możemy zaczynać? Tina już zaczęła. To będzie trochę trwało. Nadszedł czas, żebym ja zjadł Nutellę. Głupi słoik. Dlaczego w ogóle przykrywają go folią? Jak mam go otworzyć? Wiem, palec to najlepszy sposób, a jeszcze lepiej, jeśli palec nie jest twój, żeby się nie pobrudzić. Skorzystam z pomocy Tiny. Dziękuję! Teraz mogę wszystko zjeść i jednak użyję do tego swojego paluszka. Chociaż na jednym palcu nie mieści się zbyt wiele kremu czekoladowego. Użyję więcej palców. Będzie znacznie szybciej. A tak w ogóle to mam dwie ręce. Myślę, że wynalazłem najszybszy sposób na zjedzenie Nutelli. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Ach, wiem, co masz na myśli. Fu, co za ohyda, Oskar, szkoda, że siebie nie widzisz. O co ci chodzi? W przeciwieństwie do ciebie już skończyłem. A ja właśnie zaczynam. Słuchaj, Oskar. Wiesz co? Może masz łyżkę? Chociaż kogo ja pytam? Wiem, znam sposób na zjedzenie Nutelli bez brudzenia rąk. Wystarczy wlać ją do ust. Gotowe. To było pyszne. Dobrze, że mamy duże słoiki. Ja też chcę więcej Nutelli! Mam pomysł. Mam tu specjalne urządzenie, które sprawi, że czekoladowy krem Julie wyląduje w moich ustach. To działa! To dziwne. Gdzie jest Nutella? Słoik jest prawie pusty, ja wciąż nic nie dostałam. Oskar, to twoja sprawka. Nie no, co ty?
Okay.
To dziwne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, jestem pełny!
Hey!
I znowu nic. Oskar, jak mogłeś? Widzę czekoladę na twojej twarzy. Skoro tak, zobaczmy, jak posmakuje ci czekolada na ostro.
Więcej Nutelli! Nie mogę sobie odmówić. Jaka dobra! O rany! Dlaczego to jest takie ostre? Pomocy, palę się! Wszystko mnie piecze! Więcej nie będziesz podkradać cudzego kremu czekoladowego. W porządku, tym razem cię oszczędzę. Nie na darmo przygotowałam butelkę mleka. Proszę, trzymaj. O tak, o wiele lepiej. Julie, dzięki za mleko. I za Nutellę oczywiście. Tina, jeszcze nie skończyłaś? Przestań na nas patrzeć, nadszedł czas, abyś zjadła Nutellę. Zgadzam się. Nie będę czekał tak długo. No dalej, pospiesz się. Dziękuję.
Oh, thank you.
To niemożliwe. Możesz to zrobić szybciej. Spójrz, właśnie tak. No pospiesz się. Nie mogę być szybsza. Nadszedł czas, aby spróbować Nutelli. Tak długo na to czekałam. No weź zrób to, pospiesz się! Oskar, ona nigdy tego nie zrobi. No to po co mamy tu siedzieć? Spadamy stąd. Dobra. Pyszne! Ina, ty nadal jesz? Julie, chodź tu. Ona wciąż tu jest. Wow, nie miałabym do tego cierpliwości. Oskar, no nie wyszliśmy stąd na darmo. Przybij piątkę. Będziemy tu do końca życia. Tak się cieszę, że was widzę. My też. Wszyscy zjemy sobie lody. Dajcie nam szybko karty. Mam średnią prędkość.
Okay.
Ach, pochłonę to w mgnieniu oka. O nie, będę musiała jeść lody długo i powoli, to męka. Masz pecha. A ja szybciutko zjem pyszne lody. Jestem taka zazdrosna. Julie, pospiesz się, ja też chcę lody. Ej, gdzie jest moja łyżka? Mam dość czekania, ta łyżka jest teraz moja. Pomoże mi szybko zjeść lody. Spójrzcie na to, wygląda jak zwykły lód na patyku. W końcu go zjem.
Wygląda pysznie. Tylko dlaczego się trzęsiesz? Nic mi nie jest, po prostu zrobiło się troszkę chłodno. Oskar! Co my zrobimy? On zamarzł. Mam pomysł. Będziemy potrzebować palnika. A ja potrzebuję szybko suszarki do włosów. No dalej, odmarzaj. O, dzięki, bez was do końca życia byłbym bryłą lodu. Daj mi ten palnik, chcesz mnie spalić? Lepiej zajmij się swoimi lodami. Ja też zajmę się swoimi. Zrobię sobie klasycznego rożka. Polega to na włożeniu kulek lodów do wafelka. Wygląda super. Jeszcze jak! Spójrzcie na to. Największy rożek w moim życiu. Oskar, nawet o tym nie myśl. Nawet go nie dotykaj, bo oberwiesz. A nie mówiłam? Zobaczcie, mój rożek jest jeszcze większy. To jest to. Mogę go teraz zjeść. Jaki dobry. Oddałbym wszystko, chociaż za mały kawałek. To jest takie pyszne. O nie, wszystko spada. Nie, pomocy! No, trzeba było mi to dać. Ha, Tina, szkoda, że nie widzisz swojej buzi. Jest cała pokryta lodami, wyglądasz tak głupio. To nie jest śmieszne. <laughs> Julie, co jest? Moje lody zdążyły się roztopić. Najlepszym sposobem na ich zjedzenie będzie ich wypicie.
Oh no!
O nie, nie rób tego! Wszystko się rozleje! Co za okropność! Dlaczego? To moje lody. Mogę je jeść jak chcę. I to zrobiłam. Smakowało mi. Teraz będziemy cię nazywać Smerfem. Pielęgniarka chyba tu nie idzie, nie widzę. W takim razie czas na coś pysznego do jedzenia. Co? Skąd masz te smakołyki? Nie poszłabym do szpitala bez nich. Ktoś idzie. Nie mam czasu. Włożę to w gips. No, no, Tina, potrzebujesz odpoczynku, a ciągle się kręcisz. Co tam chowasz? I czemu masz czekoladę na buzi? Pokaż. Tina, nie pozwalamy na słodycze w szpitalu.
Zabieram to wszystko. Czekaj, nie rób tego. Przynajmniej zostaw jednego z tych smakołyków. To straszne. Chwila, schowałam coś w gipsie. O tak, pachnie wspaniale. Właśnie tego mi brakowało. Ale to wszystko, co mam. To problem, który trzeba rozwiązać i wiem, jak to zrobić. Wyślę wiadomość do mojego brata. O, ktoś do mnie napisał. To moja siostra ze szpitala. O rany, skończyły jej się słodycze, to straszne. Muszę jej natychmiast pomóc. Wezmę wszystkie moje ulubione smakołyki i lecę do szpitala. Powinno się udać. Spróbuję po prostu przejść. Ej, co się dzieje?
What?
Nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. No dobra. O, dzień dobry. Podsunęłaś mi genialny pomysł. Serio? Nawet jej nie sprawdza. Puściła ją. Dobra, czyli muszę zajść w ciążę. Ale ponieważ jestem chłopakiem, jedynym sposobem na ciążę są słodycze ukryte pod moją bluzą. Żeby wyglądać bardziej wiarygodnie, założę perukę. Będę blondynką. A teraz pomalujemy trochę usta. Świetnie. Muszę tylko włożyć plecak pod bluzę i lecimy do siostry. Gotowe! Mamy to! Wow, to już druga kobieta w ciąży w ciągu godziny. Mogę posłuchać twojego brzuszka? Nie! Zaczynam rodzić! Muszę natychmiast iść do lekarza! Tylko nie na mojej zmianie, przechodź! Ciężko się biega z takim brzuchem. O, Tina, cześć! Przyszedłem się z tobą zobaczyć. Nie poznajesz mnie? Na pewno się znamy? Miałem świetny plan. Tina, to ja, twój brat Oskar. A teraz mnie poznajesz? Przyniosłem ci trochę smakołyków. Proszę! Jestem sąsiadką Tiny. Poczęstuj mnie, proszę. Ja też chcę trochę słodyczy. Co się z tobą dzieje, Julie? Ona też chce jakieś smakołyki. Oczywiście, że się z tobą podzielimy. Częstuj się. Możesz włożyć mi to do ust? To tu idzie ze smakołykami. Oddaj mi to. No dalej. Albo stąd zjeżdżaj. O matko, kto to? Co się stało? Potrącił mnie pociąg! O rany, natychmiast zawieźcie go na operację. Jest taki młody, a już ma tyle problemów zdrowotnych. Żadnych słodyczy. Co za dzień.
Co? To mój brat Oskar. Co mu się stało? Powiedzcie mi, czy on żyje. Przykro mi, ale jest w słodkiej śpiączce. Ale jak to? Słodka śpiączka? Nie mogliście wymyśleć czegoś ciekawszego? Tina, przyniosłem ci trochę smakołyków. To był żart, ale inaczej by mnie tu nie wpuścili. Zjedzmy to razem. Dajcie mi trochę! Jestem tutaj! To jest niesamowite! Zgadza się, braciszku. Łap to, Julie! Oj, przepraszam. Słodycze naprawdę uderzyły Julie do głowy. Mam tego dosyć. Ile razy mam powtarzać, nie wolno wchodzić ze słodyczami. Oddaj mi to. Jestem w tym świetna. Zabrałam im wszystkie smakołyki. Wracam do pracy. Uwielbiam mój strój pielęgniarki, wyglądam w nim rewelacyjnie. No właśnie, ona jest pielęgniarką. W takim razie mam świetny plan, jak przemycić słodycze. Będę udawał pielęgniarza. Nie zapominajmy o groźnej minie. Przykro mi, kolego, ale tego nie wniesiesz. Kim jesteś? Nowy pielęgniarz? Na moje zastępstwo? No okej, ale mam cię na oku. W końcu poszła, a ja biorę to pudło smakołyków i idę do mojej siostry. Uwielbiam żelkowe robaczki, pyszka. To tu jest słodycze. Tina, znowu to robisz? Dlatego przyniosłem ci więcej smakołyków. Cześć, siostrzyczko. Braciszku, to naprawdę ty? Umieram z głodu. A ja? Nie zapominajcie o mnie! Oskar, zapomniałeś przywitać się z Julie. Cześć, Julie! Jemy tu sobie słodycze! Witam, kolego! Wiedziałam, że tacy jak ty nie mogą pracować w tym szpitalu. Wynoś się stąd! Nie chcę cię więcej widzieć! Głowa mi pęka, to okropne. Kurczę, znowu tu jest. Jak mam przemycić te smakołyki? No właśnie, to świetny powód, by spróbować swoich sił jako lekarz. Jeszcze nie wybrałem zawodu, więc powinienem sprawdzić się w roli lekarza. Biały fartuch nieźle na mnie leży. Przydadzą się też okulary, żeby wyglądać elegancko i identyfikator. Mamy to, idę! O, dzień dobry, doktorze. Potrzebuję pomocy. Głowa boli mnie jak nie wiem co. Proszę to sprawdzić. Aj! Poproszę o tabletkę przeciwbólową. Rzeczywiście, co? Chcesz tabletkę? W porządku, poszukajmy czegoś. Chociaż mam tu same smakołyki. Może to zadziała? Niech będą skittlesy. Proszę. Dziękuję, doktorze. Chyba się udało. Muszę stąd spadać. A dlaczego tabletka jest taka słodka i przypomina mi skittlesy? To naprawdę skittlesy. Co? Serio? Już wychodzę. Oj, głowa nadal mnie boli.
Żadnych smakołyków. Czy ona śpi? Będę udawać emeryta, wtedy na pewno mnie przepuści. Dobrze wyglądam? W porządku, jedziemy. Kto tu jest? Czemu tak hałasujecie? Kim ty jesteś?
What? Hey!
Muszę cię sprawdzić pod kątem słodyczy. Widzę, że jesteś bardzo chory. Oczywiście idź jak najszybciej do lekarza. Już na ciebie czeka. Dziękuję. A co to takiego? To tego dziadka? Wstać! Mam tego dosyć. Macie tu słodycze? Podrzucili mi. Wynocha z mojego oddziału. Już jadę. Pomogę ci. O, ty możesz chodzić. Spadaj mi stąd. Mam dziś taki ciężki dzień. Co to za blask? Czy to tego faceta? Witam, ślicznotko. Muszę odwiedzić moją siostrę. Jestem tu w trasie koncertowej. Wow, to takie fajne. Dziękuję za piosenkę. Co, ja? Zaśpiewać? Jestem zwykłą pielęgniarką. Co mam śpiewać? Po prostu spróbuj. W porządku. La, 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 la. To najlepsze, co słyszałem. Zasługujesz na różę. Muszę iść do siostry, okej? Pa!
Ciao.
Dobrze, zadzwoń do mnie. Pa! Ten głupi gips tak mnie wkurza. A co to za klaun? Jestem świetnym artystą i twoim ulubionym bratem Oskarem. Po raz kolejny udało mi się przemycić dla ciebie smakołyki dzięki moim genialnym pomysłom. Fajnie, co? Spójrz na to, siostrzyczko.
Come on!
Częstuj się! Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Zaczynam! A teraz zaśpiewamy mój najnowszy hit. Tina, zaczynaj! A teraz ty! Ty też, koleżanko! Niesamowicie! Cudownie, teraz wszyscy razem! O tak, o tak!
Please!
Przepuść mnie! Ile razy mam to powtarzać? Żadnych słodyczy! Nie widzisz tabliczek? Nie wolno!
No!
Muszę coś wymyślić i już mam pomysł. Będę udawał, że mam złamaną rękę, ale tak naprawdę w sztucznej ręce będą słodycze. To genialne, na pewno mnie nie przyłapie. O, moja ręka, moja ręka boli! Stój, powiedz mi szczerze, czy masz tam słodycze? Może tutaj? Oj, przepraszam, przechodź.
Okay.
Dziękuję.
Oskar, co ci się stało? To boli. Chyba złamałem rękę. Nie czuję palców. Oj, przepraszam, Julie. Czemu tu tak leżysz?
Hey!
Mam dla was niespodziankę. To był żart! Nic mi nie jest, tylko przemyciłem cukierki w gipsie. Tak, wiem, jestem geniuszem. Daj mi te cukierki. I mnie! O tak, to niesamowite. W końcu ja dostałam coś słodkiego. Super!